Wszechmogący wieczny Boże, Ty dałeś Jezusowi Chrystusowi Najświętszą Marię Pannę jako pochodnię naszego odkupienia. Spraw łaskawie, abyśmy rozważając paschalne tajemnice Pana, za pośrednictwem Maryi dostąpili łask, o które z ufnością prosimy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Stolica Mądrości. Czytanie z Księgi Przysłów. To mówi mądrość Boża. Pan mnie stworzył swe arcydzieło przed swymi czynami od dawna. Od wieków jestem stworzona, od początku, nim ziemia powstała. Jestem zrodzona, gdy jeszcze bezmiar wód nie istniał, ani źródła, co wodą tryskają, i zanim góry stanęły. Poczęta jestem przed pagórkami, nim ziemię i pola uczynił, początek pyłu na ziemi. Gdy niebo umacniał, z nim byłam, gdy kreślił sklepienie nad bezmiarem wód, gdy w górze utwierdził obłoki, gdy źródła wielkiej otchłani umacniał, gdy morzu stawiał granice, by wody z brzegów nie wyszły, gdy kreślił fundamenty pod ziemią. Ja byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu, cały czas igrając przed nim. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie obok krzyża Jezusowego stały matka Jego, siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Oddaję cześć Matce Bożej Kalwaryjskiej, za jej wstawiennictwem zanieśmy wspólne błagania do tronu Bożego.
Módlmy się za Kościół Święty, aby naśladował Maryję, wiernie służąc Bogu. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Ojca Świętego Jana Pawła, który szczególnie umiłował kalwaryjskie sanktuarium, aby jego modlitwy tu do Boga zanoszone były źródłem ufności i pociechy dla wszystkich modlących się w Kalwarii. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich pielgrzymujących do kalwaryjskiego sanktuarium, aby szczególnie w okresie setnej rocznicy przepraszam, koronacji cudownego obrazu doznali wzmocnienia w wierze i w swej nadziei. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za grzeszników, aby się nawrócili, i za pokutujących, aby w łasce wytrwali. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ludzi samotnych i bezdomnych, aby błogosławione wstawiennictwo Matki Bożej Kalwaryjskiej przyniosło im pociechę i radość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas samych, pielgrzymujących tutaj do tego sanktuarium, abyśmy wiarą i modlitwą budowali w Polsce prawdziwe Królestwo Maryi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.